Yo.
To mówił Obelix.
Zimna zdrówko twe pijemy i za łączność dziękujemy za najlepszą sprzedaż w świecie. Czego? Przecież wiecie.
Mocna ta woda, cichocelli.
O, sostrojani.
Mocniutka.
Mocna.
Buenos, czy jakoś tak.
Buongiorno.
Buongiorno.
Kapiszy? Kapiszy, kapiszy.
Hasta la vista, baby.
Finał, chłopiec idealny.
Minus 100 stopni.
Tak, tak, to już koniec tej zimnej opowieści. Przyjdzie lato, was dopieści. Respekt dla Mariuszka, co 7-6 rok, błysk wokół, szeroki krok. Ze wszystkimi się żegnamy, na zimny browar zapraszamy. Ahoj.
Tyle było dni do utraty sił, do utraty tchu. Tyle było chwil, gdy żałujesz tych, z których nie masz nic. Jedno warto znać, jedno tylko wiedz, że ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Pewien znany ktoś, kto miał
In old New York, if I can make it there, I'll make it anywhere. It's up to you, New York, New York.
York, I want to wake up in a city that never sleeps.
To historia o kudłatym, łysym lekko, durnowatym! To o Tomku w okularach wielkich! Od początku dziś zaczniemy się po cichym przejedziemy! Włosków nie ma cichy, Kitek nienawidzi, boją się go Arabi i Brooklyna Żydzi! Nasz Tomaszek już od maleńkości bliski był boskości. Matula na księdza posyłać go chciała, lecz już z ministranta kuria go wylała. Z koleżką Majem winką szale spijał i na mszy o księdza potem się obijał. Ochotę wielką za młodu na pływanie Tomasz miał. Na główkę do wanny czasami skakał. Te pomysły z głowy szybko się wybiły, gdy te piękne zęby o kran przyzwoliły. Nałóż czapkę cichy, cichy, nałóż czapkę, kiedy wicher wieje, gdy pogoda w miarkę, łóżka się przeziębią. Tak to dzieje, resztki myśli z mózgu wiaterek wywieje. Teraz rozdział o Brooklynie, co z pamięci ci nie zginie. Do roboty ty się rwałeś, w Nowym Jorku harowałeś, propozycje w azbestach nawet miałeś. Szybko jadłeś, szybko spałeś, w czarnych dzielnicach na nocki zapieprzałeś. Włos za włosem ci wychodził, a hamburger nie zaszkodził. Tomasz, ten rozdział o Brooklynie z pamięci ci nie zginie. Tomasz, ten rozdział o Brooklynie z pamięci ci nie zginie. Ten rozdział o Brooklynie z pamięci ci nie zginie. Latem plecak i do Łeby, gdzie ekipa była cała. Gdzie na plaży co dzień Mozarta spijała. Jak do Łeby Tomasz jeździł, to na Sigier dziki pędził. Tam pił dużo, nawet wiele pił w tygodniu, pił w niedzielę.
Cichy, łóż czapkę,
Wieje, wicher wieje,
pogoda w łóżka się przeziębią.
miarkę, Tak no zobaczyje,
Resztki myśli wiaterek wywieje.
z mózgu
Do organizacji chaos przynależał i do Kasi Szuszu nockami uderzał. Tajemnicza panna z nad morza pisała, potem po lisicu szukać się kazała. Adres znalazł potem płot, za tym płotem kozy stały. Z tego listu niezły ubaw miały. A ty noś, noś, noś długie włosy jak my.
Noś, noś, noś długie włosy jak my!
Stopem Polskę objeździłeś, ezoteryczny Poznań zahaczyłeś. Studia, praca i dziewczyny twoje włosy kosztowały. Świeć nam, Tomku, klasą przez wiek cały. Yeah, yeah, yeah. Noś, noś,
Noś długie włosy jak my! Noś, noś, noś długie włosy jak my!
Noś, noś, noś długie włosy jak my! Cichy, zdrówko twe pijemy.
Za to dziś podziękujemy.
Za twą pierwszą łebską córę!
W górę serca!
I kielichy w górę.
No, przez ten kolczyk się źle pije.
Dobre. Cicho wchodzi w gardło, cichutko szemrze. Ciche szemranie.
O, czuję w żołądeczku.
Mi też cichutko burczy.